Panie starosto, po raz.
17. Spotykamy się na zawodach strzeleckich o Puchar Starosty Powiatu Kolskiego.
I dzisiaj pogoda dopisała, idealnie.
To z reguły zawsze mamy dobrą pogodę. Nieraz padało, ale to na samym końcu już przy wręczaniu nagród. Ale dzisiaj myślę, że będzie wspaniała pogoda i dobra, dobra zabawa.
I strzelectwo nie jest niszowym sportem w naszym powiecie.
Nie, nie, nie jest. No, zainteresowanie z roku na rok rośnie. Łączymy to najpierw z zawodami takimi samorządowymi i przedsiębiorcy, a druga część jakby są typowo zawody lokowskie, gdyż powiedzmy no, różnica poziomów jest taka, żeśmy to rozgraniczyli. Niemniej jednak to całość tworzy zawody. Do tego jeszcze są dołożone zawody, które się już odbywają no już od skoro świt wędkarskie, więc potem razem tutaj wszyscy nagrody wręczamy i myślę, że to jest dobra okazja do spotkania, do porozmawiania między samorządowcami, przedsiębiorcami, no, ludźmi różnych zawodów, czyli mieszkańcami naszego powiatu.
Od lat pan również jako zawodnik. Na jakie wyniki się pan liczy?
No myślę, że gdzieś tak blisko 90, 85, 87 zawsze raz do roku strzelam, tak nie ma czasu, ale jaki wynik osiągam. Kiedyś strzelałem częściej, ale teraz rzadziej, ale no, myślę, że wynik nie jest taki zły.
Czyli liczy się przede wszystkim dobra zabawa.
Dobra zabawa, mówię, okazja do spotkania, do porozmawiania. O, jeszcze mamy atrakcję, grochóweczkę, także że coraz więcej, cieszymy się ogromnie, że coraz więcej to zainteresowanie rośnie. No myślę, że i klimat w ogóle wokół tych sportów obronnych, wokół wojsk terytorialnych, to wszystko ze sobą się składa, że ludzie są coraz bardziej zainteresowani tego typu sportem i tego typu spędzaniem czasu.
Dla najlepszych przygotowaliśmy zarówno w kategorii drużynowej, jak i indywidualnej puchary i medale. Puchar dla kategorii takiej ogólnej zespołu drużynowej za pierwsze miejsce i medale oraz dyplomy dla kolejnych drużyn do szóstego miejsca. Medale również za drugie i trzecie miejsce. Jest zgodnie z regulaminem, tutaj wyróżniamy również najlepszą drużynę żeńską, tylko składającą się z kobiet i też otrzymuje ta drużyna puchar, medale. Następnie za drugie i trzecie miejsce są również medale i dyplomy. W kategorii indywidualnej mamy podział. Za pierwsze miejsce w kategorii zarówno mężczyzn, jak i kobiet jest puchar, medal i dyplom. Za drugie, trzecie jest medal i dyplom i od czwartego do szóstego dyplom.